Rzeka Wisła uchodzi do Morza Bałtyckiego. Straszliwy widok. Przekop Wisły. W tym miejscu kiedyś nie było Wisły, ale teraz już jest. Przekop Wisły dokonano pod koniec XIX wieku, ażeby uniknąć zalewania żuławów wiślanych przez Wisłę. Przekop został dokonany pod zaborem pruskim i tak to wygląda. Straszliwy widok. 941 kilometr Wisły. Wygląda tak. Wisła wygląda tutaj tak. Stamtąd przypłynęła i tam ślad po niej zaginie. Ujście Wisły! Przekop Wisły!